Ola, jak mogę zachęcić Cię do grania w gry?
Nie wiem. <laughs>
Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak.
I Ola.
Saga pytań pod tytułem jak zachęcić do grania.
Kogoś tam.
Nie wiem, powoli dobiega końca. Nie przeciągamy jej sztucznie.
Mhm.
Najpierw z okazji Dnia Ojca było tatę, potem był mail od widza, więc mówiliśmy o dzieciach, a potem było pytanie od kolejnego widza i mówimy o drugiej połówce. I ja dam krótki wstęp do mojego życia, a później Ola powie, jak to się stało. I może to będą dla Was jakieś porady albo nie, a to są w ogóle planszówki od zera, czyli tematy podstawowe.
Mhm.
I jeżeli twoja druga połówka, połowa, żona czy tam dziewczyna gra w gry, no to jesteś szczęściarzem, bo to jest bardzo fajne. Jeżeli nie gra w gry i chcesz ją przekonać, to może ci jakoś doradzimy. Ja zakochałem się w Oli, zanim ona grała w gry planszowe i podrywałem ją aktywnie długo, zanim grała w gry planszowe.
Mhm.
I tak naprawdę zaczęliśmy grać, gdy zostaliśmy parą.
Yes.
Tak mniej więcej.
Mhm.
I na początku było,
Nawet w tym samym dniu, w którym staliśmy się parą.
nie wchodząc już w aż takie szczegóły, ale zasadniczo to, co chcę powiedzieć, to to, że od początku próbowałem Olę uczyć gier, od tego momentu.
<laughs>
I Ola może powiedzieć o tym, co było dobre, co było złe. Ja się nie boję tego, uwag, już mieliśmy tą rozmowę wiele razy.
Mhm.
No i z czasem Ola od totalnego nuba, który nie potrafi zagrać w nic i płacze przy podstawowych grach i ja wtedy wątpię, czy to on związek ma sens, ale potem myślę sobie, no dobra, no ona jest ładna, idziemy dalej.
Nuba.
Doszło do momentu teraz, w którym jest naprawdę jednym z moich najgroźniejszych rywali w życiu.
Oh. Bez przesadyzmu, ale
W sensie nie w życiu, tylko przy stole planszówkowym.
tak.
Ola, jak to jest możliwe? Jak to się stało?
Tak.
Co zrobiłem właściwie, a co zrobiłem niewłaściwie?
Dobrze, że zachęcałeś. Dobrze, że lekko przymuszałeś, nawet wtedy, kiedy ja się rozpłakałam i już stwierdziłam, że już nie chcę mieć nic wspólnego z grami planszowymi.
Pauza. Nie bójcie się, faceci. Nie wszystkie dziewczyny, kobiety są takie emocjonalne i nie wszystkie będą płakały.
Albo będą i trzeba wyczuć.
No.
Na przykład nie przymuszać od razu po tym, jak ten ktoś płakał, tylko dać czas, na przykład. Dobrze, że wprowadzałeś mnie po kolei przez jakiś tam stopień trudności.
Mhm.
Dobrze, że nie pokazałeś mi tylko jednej gry i ona nie była wyznacznikiem tego, czy umiem grać w gry planszowe, czy nie. Tylko miałam szansę poznać różne i wybrać, co lubię, co nie lubię.
To jest ważne.
Dobrze, że prowadziłeś mnie trochę za rękę czasami i mówiłeś, że to jest inteligentny ruch, to nie jest inteligentny ruch, w sensie zastanów się nad. Dobrze, że No właśnie.
Jak z karabinu strzelasz? Ja mogę się cofnąć trochę?
Tak, możesz się cofać gdzie chcesz.
Bo powiedziałeś o jednej rzeczy bardzo ważnej moim zdaniem, czyli graliśmy w różne gry.
Mhm. Tak.
Czyli pozwoliłem ci znaleźć to, co ty lubisz.
Mhm.
Czasami jedna strona jakby związku ma swój ulubiony typ gier i chce wymusić, żeby druga miała ten sam.
Mhm. Mhm.
Więc na przykład ja lubię ciężkie gry fantasy, w których jest 40 stron instrukcji i siedzi się 7 godzin z kumplami, tak?
Mhm.
I
I jeść chipsy i piwo.
moja druga połówka, jest duża szansa, że jeżeli ona jest właśnie jakby dziewczyną, kobietą, to w tej sytuacji nie będzie to jej typ gier, na przykład.
Mhm. Mhm.
Albo w ogóle trzeba być otwartym. To nie jest, nie chcę być seksistowski, ale po prostu trzeba być otwartym na to, że ktoś lubi jakiś typ gier. Na przykład tylko lekkie rodzinne, albo tylko eurosuchary, albo woli jakiś typ gier, bo woli karcianki, woli proste karcianki.
Mhm.
Na pewno na początku nikt nie woli trudnych gier, to jest oczywiste.
Tak.
Ale dawać różne opcje to jest ważne.
Wydaje mi się, że granie w gry planszowe to nie jest tylko to, co nam się wydaje i to, co widzimy na własne oczy, to co się dzieje, tylko to jest to, co się dzieje w naszych głowach. I na przykład psychologicznie gry planszowe dla mnie to jest wyznacznik tego, czy mój umysł działa i czy ja jestem głupia, czy inteligentna.
Mhm.
Więc jeżeli ja gram w grę i mi nie wychodzi, i ja widzę, że mi nie wychodzi, to ja sobie myślę w środku, że ja jestem po prostu głupia. I ja się czuję źle ze sobą i ja nie chcę się czuć źle ze sobą i wtedy nie chcę grać w gry planszowe, bo ja się czuję głupia. Jeżeli ja się poczuję, że inteligentna jestem jednak, to wtedy ja chcę grać, bo jestem jednak inteligentna. Bardzo proste.
To jest po prostu, nie mam pojęcia, w sensie to jest ciekawa uwaga, nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Jak facet ma wejść do umysłu swojej dziewczyny czy żony i skumać co? Po prostu puf.
No, wydaje mi się, że już każdy zna swoją żonę i wie, jak ona się, żonę czy dziewczynę, jak ona się zachowuje i co to znaczy. To jest bardzo ważne, żeby zadbać o wszystkie inne rzeczy, które nie są związane z grą planszową, ale prowadzą do tego, żeby twoja żona chciała z tobą grać w grę planszową, czy tam dziewczyna.
Czyli
Czyli na przykład, jeżeli ja jestem zmęczona całym dniem, bo robiłam to, siam, to, tamto i ktoś przychodzi i mówi, uhu, grajmy w grę planszową, to ja mam takie, że pobiję cię <laughs> i nie chce mi się.
co chwilę chcesz mnie pobić.
No, to są moje prawdziwe emocje, Łukasz. Chcemy rozmawiać o naszych emocjach, czy nie?
No dobrze, ale widzowie potem wyjdą i powiedzą, matko jedyna, halo policja, ona bije swojego męża.
<laughs>
Martwię się, o co się z nim dzieje. Czyli zadbać o otoczkę, wygodne miejsce, o dobrą...
Wygodne siedzenie. Ja nie mogę być zmęczona, żeby grać w jakieś gry. Jeżeli jestem zmęczona, nie namówisz mnie po prostu, nie namówisz mnie, ja muszę iść spać. Muszę być najedzona. Jeżeli jestem głodna, to nie chce mi się grać w grę planszową. I muszę wcześniej rozmawiać z moim mężem. Jeżeli, uwaga, to jest bardzo ważne.
Bardzo, bardzo ważne.
Jeżeli ja z Łukaszem nie rozmawiałam przez cały dzień, on wrócił z pracy, później zrobiliśmy coś tam osobno i Łukasz mówi, gramy w grę i nie zamieniliśmy ze sobą nic oprócz dzień dobry rano, to ja mam takie, okej, czyli ty mnie lubisz tylko jak ja gram z tobą w grę planszową, tak?
Tak nie jest, Ola. Ale rozumiem twoje odczucia w tym temacie i szanuję twoje odczucia. I chcę się zmieniać.
A czy ty chcesz ze mną rozmawiać, Łukasz? To jest szczere.
To jest bardzo szczere. Ale widzicie, o co chodzi? Chodzi o to, o komunikację i zrozumienie potrzeb.
Mhm.
Też jest bardzo możliwe, że druga połówka nie będzie chciała grać aż tyle. To znaczy ja powiem wam tak, my mówimy o tym, że to jest takie łatwe. Ja wiem, że to jest bardzo często trudne, żeby zachęcić kogoś do grania.
Mhm.
Ale kurczę, w moim doświadczeniu ludzie, o których bym nigdy nie pomyślał, że zagrają w cokolwiek, zaczęli grać w gry. Dlatego ja wierzę w gry planszowe, w pewnym sensie.
Mhm.
Dlatego to robię, dlatego do was mówimy. Każdą osobę da się jakoś tam rozgryźć i znaleźć coś dla niej.
Mhm.
Możliwe, że to będą lekkie gry, ale no nie wiem, mi się przyjemnie gra w lekkie gry. Mi się też gra przyjemnie w Splendor. Jak miałbym do końca życia grać z tobą w łatwe, dwuosobowe albo proste, lekkie, rodzinne gry, okej.
Mhm.
Może tak być. Będę miał wtedy kogoś innego od ciężkich gier, z tobą będę grał w to, co będę grał i wciąż będzie fajnie.
Ostatnia rzecz do Was kobiet. I musicie sobie odpowiedzieć też na pytanie, czy chcecie być częścią tego świata, w którym Wasz mąż się czuje dobrze i który jest dużą częścią jego samego. Bo ja jak zaczynałam być z Łukaszem, to musiałam sobie, się zastanowiłam tak. Okej, ja mogę powiedzieć, że wiesz co, to planszówki będą twoją sprawą, a ja będę gotowała w kuchni albo coś tam. Ale stwierdziłam, że ja chcę być częścią jego świata, nie chcę tylko słyszeć, wiesz, dzisiaj grałem w grę planszową, ja mówię, <laughs> nie wiem, o co chodzi, nie chcę tego słuchać. Ja chcę tego słuchać, ale muszę się tym zainteresować, więc ja postanowiłam, że będę grała w gry planszowe, bo dla niego to jest ważne.
To jest bardzo.
I tyle.
I oczywiście są większe fundamenty, o wiele mocniejsze fundamenty naszego małżeństwa niż gry planszowe, ale akurat w moim życiu jest to dosyć ważny aspekt, tak jak wiele innych.
Mhm.
My się akurat zgrywamy bardzo. Nie będzie tak, że zawsze się będziesz zgrywała, zgrywał z drugą osobą tak bardzo, ale jeżeli dla ciebie gry planszowe są ważne, to też kulturalnie o tym mów.
Mhm. Dokładnie. I czasami jak żony chcecie i dziewczyny chcecie coś zrobić dla swojego męża czy tam chłopaka, no to możecie z nimi zagrać, nawet jeżeli wy się tak aż bardzo...
Uwaga, ale nie róbcie tego, żeby on widział, że to jest z łaski i przymuszone.
Mhm.
Ja wolę nie grać w nic, niż sztucznie widzieć, że ona się męczy. Kilkukrotnie w naszym życiu wielokrotnie w naszym życiu przerywaliśmy partię w trakcie, bo widziałem, że Oli się ta gra już nie podoba, albo że już przegrała na pewno i jest wkurzona, albo jest na przykład głodna rzeczywiście, albo coś tam, nie?
Że już jedną ręką pakuję do mamy. <laughs>
Po prostu widzę, Ola, czy ty chcesz to grać?
No.
Bo ja może zbyt naciskałem, żebyśmy w to zagrali. I ona mówi, no, ja mówię, dobra, dobra, sprzątamy i iść sru. Planszówki od zera, ludzie.
Matko, jednak jaki to był długi odcinek.
Nie, przede wszystkim to był bardzo informacyjny i też bardzo osobisty, więc no nie wiem, po prostu odkrywamy siebie przed siebie. Piszcie dalej w komentarzach, czy macie jakieś pytania. Jak te pytania się skończą, to po prostu ta forma filmików umrze.
Dokładnie.
Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
I oczywiście wyślijcie ten filmik wszystkim. Przede wszystkim swojej żonie, czy tam dziewczynie, czy mężowi, czy chłopakowi i znajomym. Hej.
Bye.